Dlaczego...
Ktoś na szczęście wpadł na bardzo dobry pomysł, żeby nie można było ruszać krzyżakiem, tylko trzeba było analogiem. Eee.
She's up!
Nie powiem, żeby mi to jakoś specjalnie odpowiadało, ale...
Brawo.
Dlaczego wtedy kurwą jest?
Zbiórka, na którym leżałem, ścieka odrobinie śliny. Powinienem to później zetrzeć.
Śliny?
With that ass.
Nie wiem, co sugerujesz, seversi.
Ta kartka.
Jeżeli... Jeżeli jest to coś pokroju tego, co było na początku End of Evangelion, to nie.
Ej, w ogóle ta kartka, zaproszenie do Sevalionu.
A na biurku
Kaspar, oczekuj nas.
Zaproszenie do Sewalienu.
Sevelion.
informacje orientacyjne? Jak to fajnie wygląda.
Łatwiej orientacji heteroseksualnej. Koniec.
Dokładnie. Czemu to jest pisane ręcznie? Zaczął się nowy semestr. Eh, nieważne. Od tej pory Akademia staje się całkowicie nowym światem dla was. Co to jest? Jakiś głupi żart? Jak wszystko tutaj.
Żałciki.
Ano. Toś to zegar.
O mój Boże.
Hmm. Na zegarze jest ósma. Kiedy to się do cholery stało?
O, przy okazji pik, pik. To daj.
Wiesz, co jest najzabawniejsze?
No.
Że na moim zegarku jest ósma.
No, wow, a u mnie... A na kompie masz dziewiętnaście pięćdziesiąt sześć.
Wiem.
A u mnie jest północ.
O, zamknij mordę.
O nie!
Naucz się bawić, ty dzieciaku. Dobra, ruszajmy dalej. O, dostałem es em es.
Ruszajmy dalej. E, przyszedłem do holu głównego około siódmej dziesięć, więc byłem tutaj przez około godziny.
You know, say.
Hmm.
Toć to kamery, inwigilacja, sopa, akta, wszystko!
Urlop.
Naga Nagisa.
Urlop?
Nie.
Czy ktoś powiedział cycki? Wygląda jak kamera.
Friendzone? <laughs> O kurczę, bałem się.
No nie?
<laughs> Nie, to jest taki mini telewizorek.
Świat jest...
To jest takie, magi takie magiczna maszyna do robienia.
No ja wiem właśnie. Nie wiecie, to mógł być jeszcze rzutnik zawsze.
Nie.
U, u nas na przykład jest cholerę rzutników, więc...
Tam jest napisane Monokam?
Tak.
Onokum.
Tasior.
Przepraszam, już. <clears throat>
Świat jest niebezpiecznym miejscem. Prawdopodobnie zainstalowali, aby zapobiec włamaniom.
The world. W ogóle on powiedział the world. Czas się zatrzymał na ósmej. Przypadek?
Nie sądzę.
A Dio milczy.
Co do... Już nie milczy.
<laughs>
W takim miejscu spodziewałbym się e, okien w normalnej klasie, ale tutaj... Już zamontowali żelazne e, płyty e, i przymocowali je do ścian.
Ale tutaj ludzie wy...
Śrubkami wielkimi jak głowa Darkeya.
Żeby nie uciekali przez okno.
Żeby mogli się ukryć, żeby się naprawić.
Żeby nie bawili się w magika.
Nie.
Eee.
Laj!
Light!
Ajt.
Aby sprawdzić, zapukałem. Bum, bum.
<laughs> Może ktoś odpowie.
Puk, puk.
Te.
Kto tam?
Kurwa!
<laughs>
Okej.
Tak, to są żelazne płyty. W dodatku strasznie grube.
Hmm.
Nie. Ale zanim zacznę je badać, czy nie powinienem pytać, dlaczego one tu są?
Dla bezpieczeństwa, safety measures.
Trzeba było słuchać na P S O, a nie spać.
Na czym?
<laughs> Przedmiotowy system oceniania.
P S O.
A, okej.
<laughs>
Nie, myślałem, że to jakiś przedmiot. I tak...
No, przedmiotowy. Ów przedmiot, to znaczy się.
Ad, ad przedmiotum.
Cóż, z tego co widzę, mogę raczej bezpiecznie założyć, że epsilon jest większy od zera.
Mhm, okej.
Jezu.
Nie.
Żałciki matematyczne.
No ja właśnie wiem.
Że ktoś znalazł mnie w holu głównym, gdzie stałem poddenerwowany i zdezorientowany, zaprowadził mnie do tej klasy, co oznacza, że wciąż jestem w Akademii Bogemin. Jeżeli to prawda, coś tu nie gra. Coś na pewno tu nie gra. Te żelazne płyty w oknach. Wygląda to, jakby został wrzucony do jakiegoś e, lochu.
Shinji, ostatni dungeon Morooki.
Czego?
Morooki, King Moron.
A. A.
Pasuje w sumie.
Nie rozumiem. Co się tu diabła dzieje? A, też jak powinienem wrócić i zobaczyć, co się dzieje w holu. Jest już po czasie, kiedy mieliśmy się spotkać, wszyscy już powinni tam być. Możesz teraz wcisnąć przycisk kółka,
Zero!
Co?
aby schować się w celach naprawczych.
Doskonale.
Też się cieszę.
Perfekto.
Ej, właśnie, jeszcze jeżeli przytrzymasz trilangę, to możesz, yy, podświetlą się przedmioty, które możesz zbadać.
Ale to...
Wiesz, na czym polega problem?
Nie masz trilanga.
Za chuja pana nie pamiętam, który to jest. Aha, okej.
Ale problem, ale to nie powinno być wyjaśnione później? Czy to...
Nie wiem, powinno, ale tak yy, dla... po prostu, żeby było wiadomo. Dla żeby...
Okay. O kurczę.
Przepraszam, było wiadomo.
Jezus.
No Jezu, piłem przed chwilą.
Jaki pijak się przyznał jeszcze.
No ja wiem właśnie. Chociaż z drugiej strony robienie...
Dziwnego, że nie ma takich śmiaszek.
Z drugiej strony...
I co? I może jeszcze jestem tym, Boże,
Nie... Powiedz... Kasparem.
Poszin?
Neandertalczykiem.
Kasparem.
Nie, Neandertalczykiem.
Powiedzmy sobie szczerze, robienie tych let's playów na ślepo byłoby niewykonalne. Na... Kurwa, czemu ja powiedziałem na ślepo? Chciałem powiedzieć na trzeźwo.
W ogóle musimy, panowie, no, wiadomo kiedy zrobić jakiegoś drunk playa.
O Boże.
O Jezu.
Proponuję z Castle Crashers.
Nie.
Tak.
Proponuję z I Wanna Be The Boss.
Proponuję z Battletoadsów.
Pije...
O tak!
Pijemy za każdym razem, jak ktoś kogoś yy, strąci.
O tak! Dajcie mi przeciwnika.
Nawet korytarze trochę mnie przerażają. To ma coraz mniej sensu.
What am I fighting for?
W co ja do diabła się wpakowałem? Ach, tak się jak do holu głównego.
Nastrojowo musi być, prawda? Przecież
Możesz poruszać się yy, po korytarzach używając kółka analogu.
Kanalnego.
Możesz też biec, trzymając przycisk kółka, kiedy się poruszasz.
to jest bardzo przydatne ustrojstwo, polecam.
No.
W dodatku, kiedy poruszasz się po korytarzach, możesz kliknąć trójkąt, aby zobaczyć mapę. W taki sposób.
Mapę!
<laughs>
Wciśnij trójkąt ponownie i znika. Całkiem przydatne.
N W!
I to jest kolejna rzecz, za którą bardzo lubię Ronpę, to jest fakt, że można poruszać się w trzy D.
Albo...
Można poruszać się w ogóle. To ja, wybaczcie, że ja mam tendencję, aby trochę porównać Ronpę do Phoenixa Wrighta z pewnego prostego powodu, który będzie przytoczony później.
Sore wa chigau yo!
Ale no po prostu.
Hmm.
Ta, ta gra jest tak dobra, jeżeli chodzi o te segmenty, że o, można się ruszać, można sprawdzać w trzy D, wszystko fajnie. No i zobaczymy jeszcze dalej, co, czym
Chociaż najwięcej fanu sprawia same triale. Sprawia triale.
Miałem, miałem z tym poczekać do momentu, aż to zostanie powiedziane w fabule.
<laughs>
No,
Jezu!
Jebany
Zero
no nie, no.
spoiler.
wyczucia!
Człowiek spoiler!
Zero wyczucia!
Nie no, przecież ta gra dobrze się skończy. Przecież tak naprawdę on znajdzie swoich classmate'ów, będzie chodził do szkoły i zmieni się to w visual novelkę, gdzie będziemy podrywać niepełnosprawnych uczniów i uczennice. Dobre.
Katawa Shoujo!
Dangan Katawa. Katawa Ronpa. Na znaku napisane jest pierwsza B, ale drzwi się nie otwierają. O. I tak tam nie chciałem iść.
To jest
Hmm.
Fajny, fajny hotel.
Pewnie mają kolokwium.
Aprobuję takie.
Hotel Despair.
O kurde.
To ja może tam pójdę.
Sesję.
Hotel rozpaczy?
A nie Hotel Rozpacz? Nie wiem, jaką nazwa własna. A nie, bo tam chyba nie było tych cudzysłów.
Hotel, Hotel California.
California Girls.
Wygląda jak miejsce do zamieszkania, może w akademiki? E, ale ważniejsze jest w tej chwili pójście do holu głównego. Czyli chyba w drugą stronę, czy to się nie może wolniej obracać? No, dobrze wiedzieć. Używając e, e, L I N mogę e, chodzić w lewo i w prawo.
Dupy, nogi, analog.
Jakie ładne drzwi, cóż za nimi się kryje? Co jest za tymi przerażającymi czerwonymi drzwiami?
Tajemnica tajemniczych drzwi.
Co jest za ty tymi czerwonymi drzwiami?
Na pewno nie Metro. Na pewno nie pier...
Co jest za tymi czerwonymi drzwiami?
Na pewno nie
<laughs> Okej.
Czyli, czyli Shinji bierze przykład z Virga, nagramy kolejny odcinek, jak dowiemy się, co jest za czerwonymi drzwiami, a Shinji będzie tak
pierożki.
<laughs>
stał.
Gdzieś.
Co jest za tymi drzwiami? Na pewno nie pierożki.
Jak się wysypują.
Wygląda to, że to pokój audio wideo, ale drzwi się nie, nie otwierają. No ja wiem właśnie, za tymi wszystkimi drzwiami jest tyle pierogów, że one po prostu się nie mogą otworzyć.
Koleg... Te drzwi, te drzwi się śledzą, hech.
To już to
A jak otworzysz te drzwi, to te
Bye.
wyjście.
pierogi tak wuuu i nie ma.
Kiedy wróciłem do holu głównego, zdałem sobie sprawę, że nie jestem już sam.
Jestem, o
Jej,
Danganronpa dwa...
Jezus!
przyjaciele!
Dan... Danganronpa dwa dwadzieścia dwa, you are not alone.
Gdzie są moi przyjaciele?
You are no rock alone.
Wojownicy
おめえも
No
dawnych lat.
ここの新入生か？
cześć.
Też jesteś nowy?
そう、君たちも。
E, więc wy jesteście...
うん。今日、
Sebik?
Idiotami.
希望ヶ峰
Se...
Elito intelektualno.
学園に入学する予定の新入生だ
Sebik?
E, tak, jesteśmy nowymi studentami tutaj w Kibou Academy, zaczynając od dzisiaj.
よ。こ れ でじゅうごにんですか。キリがいいし、こ れで揃いましたかね。
Wygląda to, że będzie nas piętnastu. Taka ładna, okrągła liczba.
W ogóle o, oni teraz mówią, tak?
Tak, że jeszcze nie wiadomo kto.
Aha.
Więc dlatego ja nie słyszę, kto mówi, więc...
Wiem, dlatego będę ci mówił.
Okej, okej.
Bo na ogół rozpoznajesz, czy głos jest kobiecy, czy nie. Najwyżej będę się mylił czasami.
Hech, no to ja...
Okay. Wcale nie jest tak.
E, to są... E, to są super high school level ludzie.
Nieważne.
Ludziska.
Kolegowie.
<laughs>
Super high school level kolegowie.
Super high school lagi.
Głos.
Rozglądam się uważnie po pomieszczeniu, badając czternaście twarzy zgromadzonych tutaj.
Super high school lagi kolegowie.
Super high school level friendzone.
O, idź pan w super high school level pierożki.
E, czy zabrzmiałoby to melodramatycznie, gdybym powiedział, że czuję się, jakbym wstąpił w jakiś sen?
Tu, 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 tu.
<clears throat> e, miło was poznać. Nazywam się Makoto Naegi. Wybaczcie, że się spóźniłem. Chyba przysnąłem czy coś. E? Ty też?
Jakby to mi się trochę zacina, więc będę z delayem mówił.
O.
<laughs> Co za niespodzianka. Skype się zacina.
Laguję. Laguję kolegowie.
To nie ja!
Ja wiem.
<laughs> Hmm, to trochę dziwne.
むむ。
Zaiste, zaiste. Ogłaszam stan wyjątkowy! Czerwony alarm! Czerwony alarm! Red alert, please.
Ninja
E, e.
Hm.
Co? E, chyba nie do końca rozumiem.
Moment, to może poczekać. Jak mogłeś pokazać się tu tak późno Naegi?
Monobrew.
Miałeś tu być punktualnie o ósmej. To jest nasz pierwszy dzień, a ty już popełniasz niewybaczalne grzechy. Zgłoszę tą zbrodnię i zostanie wymierzona.
Zbrodniarzu wojenny!
Baliwie. <laughs> Co?
Jaki masz problem?
Jakie ty masz problemy? Ty serio go tak oskarżasz? Nieważne, mam pomysł. Czemu nie przedstawimy się naszemu nowemu przyjacielowi, kolego Wowiu?
<laughs> Kolego Wowniu.
Czy tak serio? Mamy znacznie bardziej poważne rzeczy, którymi musimy się zająć.
Josuke Higashikata, Diamond is not Crash. To wszystkim wyjdzie na dobre, jeżeli wyłożymy kawę na ławę, zanim zdecydujemy się, jak się napić.
To ma sens.
<laughs> Wiem. Wyłożymy karty na stół, zanim zdecydujemy, jak nimi zagrać. Dobra, lepiej.
No chyba.
I byłoby trochę trudno, aby efektywnie przedyskutować nasze położenie bez poznania się. To teraz...
E, tak, e, masz trochę rację.
Kto...
<laughs> I see what you did there.
<laughs> Dobra, dobra, tasior. Czy ja muszę... Dobra, niech będzie, że wiem.
<laughs>
Okej, więc najpierw się przedstawimy i możemy wszystko obgadać po tym.
Mm. O.
<laughs> Cóż, wciąż nie do końca rozumiem, ale chyba muszę zaczekać. E, tak czy jak, te przywitanie powinno być dobrą okolicznością, aby przyporządkować jakoś twarze do imion i poznać moich nowych kolegów z klasy.
Zastanawiam, nikt jeszcze nie zwrócił uwagi na te olbrzymie wrota, które wcale nie wyglądają na szkolne za bardzo.
Nie, tam czepiasz się.
O, zaraz będzie. To jest naprawdę, to jest save pierogów.
Jedyne co o nich wiem, to to co przeczytałem w temacie o nowych uczniach w Akademii Kibougamin.